Porozumienie w koalicji 13 grudnia. Sytuacja wyjątkowa, bo tarć jest w niej co niemiara. Najnowsze, choć tylko częściowe, dotyczy projektu ustawy o związkach partnerskich, który usilnie forsowała Lewica.
Niektóre rzeczy do tego porozumienia nie weszły i na pytania dlaczego? Dlatego, że w tej sprawie nie znaleźliśmy konsensusu i nie znaleźlibyśmy większości w parlamencie.
I tu w roli bohatera stawia się wicepremier i prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego Władysław Kosiniak-Kamysz.
My jako najstarsza partia, która ma swoje doświadczenia, mamy też poczucie, że bez naszego dzisiaj porozumienia nic innego w tym parlamencie nie przejdzie. Bo były próby bardziej liberalne czy bardziej skrajne, bardziej tradycyjne. Żadne nie przeszły do tej pory.
Zgoda na ustępstwa w tej kwestii jest o tyle zaskakująca, że PSL chciało uchodzić za partię konserwatywną.
Bo to, że dla lewicy to jest taki ważny temat, no to jest od lat wiadomo, prawda? Natomiast, że tęczową flagę dorysowano w tej chwili PSL-owi w tak trudnej sytuacji polskiego rolnictwa i Władysław Kosiniak-Kamysz z tą tęczową flagą dumnie chodzi, prawda, jak ze sztandarem. Nie wiem, to moim zdaniem jest prosta droga do tego, żeby PSL pożegnał się nie tylko, że tak powiem, z koalicją, ale też pewnie być może z parlamentem.
PSL i przede wszystkim lider PSL-u Władysław Kosiniak-Kamysz ma chyba pewien syndrom sztokholmski wobec Donalda Tuska i wydaje się, że jemu przynajmniej wydaje się, że jest skazany na Donalda Tuska, który to w ostatnich latach przemaszerował na lewą stronę sceny politycznej. No, bywał w Brukseli, tam pracował, więc stał się taki, prawda, postępowy, europejski, progresywny.
Projekt ustawy ma regulować m.in. kwestie wzajemnych alimentów, dostępu do informacji medycznych, ale także zwolnienia z podatku od czynności cywilnoprawnych czy renty rodzinnej. Jeśli zostanie przegłosowany w Sejmie, trafi na biurko prezydenta.
Prezydent powiedział jasno, interesuje mnie, żeby nie było żadnego podobieństwa do małżeństwa. Jest w tym projekcie podobieństwo do małżeństwa, czy nie?
Ja nie widzę. Ja postrzegam, że to jest ułatwienie życia.
Czyli
Zdaniem konstytucjonalistów ta zasada nie została jednak zachowana, a zapisy projektu ustawy to po prostu próba obejścia konstytucji i kwestii dotyczących rodziny.
To jest taka próba znalezienia pewnego kompromisu pomiędzy rzekomo konserwatywnym środowiskiem a skrajną lewicą. Tak naprawdę poza kwestią dzieci to w zasadzie niczym się to nie różni od małżeństwa. Jak dla mnie jest to próba obejścia zapisów konstytucyjnych.
Determinacja PSL-u była jednak bardzo silna. Dyskusje wokół tematu toczą się od lat, ale dopiero teraz, przy wsparciu partii Kosiniaka-Kamysza, udało się pchnąć sprawy do przodu.
Tak naprawdę chodzi tylko i wyłącznie o emocje. Nie chodzi o żadne jakieś dochodzenie do jakieś wielkie projekty, rządzenie czegoś takiego. Nie, chodzi tylko i wyłącznie o rozbudzenie emocji, które pozwolą na chwilę odetchnąć władzy, odsunąć od siebie uwagę i odsunąć od siebie proces rozliczania tej władzy z efektów rządzenia.
Co oczywiste, posłowie koalicji problemu nie widzą.
Temat związków partnerskich na pewno nie jest tematem zastępczym, dlatego że to jest żywotna potrzeba naprawdę kilku milionów Polaków. Ludzie mają prawo żyć tak, Jak im się to podoba. I ludzie mają prawo funkcjonować w takich, a nie innych również układach partnerskich.
Jeśli jednak o potrzebach Polaków mowa, spójrzmy na sytuację w rolnictwie. To gałąź gospodarki, z którą PSL utożsamia się najmocniej. Problem w tym, że w tej kwestii partia nie ma podobnej determinacji.
To jest duży zawód rzeczywiście. PSL wyrastał z takiej partii chłopskiej, ludowej, a tam przecież ta tradycja chrześcijańska, przywiązanie do chrześcijańskich wartości jest głęboko zakorzenione. No, dzisiaj to już się zmienia, ale też myślę dlatego, że PSL traci tych wyborców konserwatywnych i dzisiaj konserwatywny wyborca przywiązany do chrześcijańskich wartości, no, na żadną z partii koalicji Donalda Tuska głosować raczej nie może.
Bo problemy rolników nieustannie się piętrzą. Niskie ceny w skupach sprawiają, że nie opłaca im się zbierać plonów swojej pracy. Na horyzoncie umowa z państwami Mercosur.
Dzisiaj mamy do czynienia z taką sytuacją, że rolnicy w całym kraju protestują. Ci, którzy produkują żywność, nie mają jakiej sprzedać. Papryka kosztuje 60 groszy, a w sklepie 9 zł. I to są realne problemy Polaków.
Rolnicy protestują i próbują zwrócić uwagę na swoje problemy. Reakcja rządu? Jedyną propozycją, z jaką wyszedł minister rolnictwa Stefan Krajewski, właśnie z PSL-u były nisko oprocentowane kredyty.
Oni oczekują jednak dzisiaj czegoś innego od Polskiego Stronnictwa Ludowego i w ogóle od polityków niż kwestii rozwiązywania związków partnerskich. <laughs> Oni chcą, żeby zajęto się ich problemami, tym, że mamy dzisiaj samozbiory konieczne, bo jest zbyt niska cena skupu, że jest cały szereg nierozwiązanych problemów polskiego rolnictwa.
Nie mogą sprzedać z płodów rolnych, na które czekają cały rok. No, posuwają się nawet do tego, że albo je niszczą pokazowo, żeby pokazać skalę tej tragedii, albo rozdają te płody rolne za darmo. I za to odpowiada dzisiaj PSL. Za to odpowiada rząd Donalda Tuska, a tam za rolnictwo odpowiada właśnie PSL.
Ale nawet to nie robi wrażenia na partii, która od lat mówi o sobie, że jest głosem rolników w polskim parlamencie. Zamiast pomocy zaproponowano im ustawę o związkach partnerskich. Wojciech Heron, Republika.